Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Istnieje prawo Boże i prawo kościelne. Do prawa Bożego możemy zaliczyć między innymi Dekalog, Ewangelię, Słowo Boże, Objawienie Boże. I możemy też dopowiedzieć, że prawem Bożym jest doktryna. I ją trzeba strzec w Kościele. Jeżeli widzimy, że ktoś chce ją naruszyć, no to mogą nas nawet wykluczyć z synagog, a my musimy tej doktryny, czyli prawa Bożego niezmiennego bronić. Nad prawem Bożym nie ma nikt władzy, nawet najbardziej święty papież. Ale jeśli chodzi o prawo kościelne, to jest pewien rodzaj dyscypliny. To jest rzecz, którą można reformować, bo jeżeli Duch Święty chce wlać młode wino do nowych bukłaków, to wiemy o tym dobrze, o tym zresztą mówi Pismo Święte, że jeżeli to nowe wino wlejemy do starych bukłaków, to one popękają i są takie sytuacje, że Duch Święty chce nas pchnąć jakby w nowym kierunku. Oczywiście, że często się trzeba zastanawiać, czy te pomysły w Kościele, które się rodzą, to jest chęć zmiany dyscypliny tylko, czy także doktryny, bo jeżeli chodzi o doktrynę, no to jej naruszać nie wolno. Wtedy widzimy, że niektórzy rządzący w Kościele chcą jakby przypodobać się duchowi tego świata i trzeba nam prawdy, czyli prawa Bożego bronić. Ale jeśli chodzi o wspomniane prawo kościelne, no to naprawdę ono jest zmienne i jeżeli czasami w Kościele pojawiają się głosy, że należy je zmienić, to możemy się spierać, przerzucać argumentami, ale ostatecznie, jeżeli kościelna decyzja będzie taka, że ona będzie nam jakaś dla nas niesmaczna, że będziemy się wewnętrznie oburzali, że tak nie powinno być, no to jednak nie można rozdzierać szat, bo jeszcze raz powiem, dyscyplina jest czymś zmiennym. Jeżeli widzimy chęci zmiany dyscypliny, to oczywiście możemy się spierać. My na przykład twierdzimy, że ta zmiana może doprowadzić do pewnego rozlu- rozluźnienia niepotrzebnego duchowego, a ktoś inny powie, no rzeczywiście są już takie czasy, że należy pewne rzeczy pootwierać albo niektóre pozamykać, no ale po to jest spór i on musi być konstruktywny. Nie można wówczas zarzucać tej drugiej stronie, że ona chce pozmieniać prawdę. Wspominam o tym celowo, dlatego że są pewne elementy w dzisiejszym Kościele, o których twierdzę, że są niebezpieczne, bo są naruszaniem prawa Bożego. Jeśli chodzi o na przykład błogosławienie par, które żyją w tak zwanych nieregularnych związkach, to twierdzę, że błogosławienie tych par to jest złamanie prawa Bożego. I będę trwał przy tym stanowisku, nawet jak mnie, znów zacytuję Biblię, wykluczą z synagogi. Ale jeśli chodzi o wspomniany przez pewnego arcybiskupa kilka dni temu w wywiadzie, arcybiskupa Charlesa, ach, nazwisko mi teraz wyleciało, on był arcybiskupem Malty, między innymi on w dykasterii nauki wiary zajmuje się pomocą w różnych diecezjach, naprawiania tych spraw, które no mocno każdego bulwersują, które dotykają także pedofilii w kościele, spraw nieczystych. I tenże arcybiskup, którego no niestety nazwiska zapomniałem, powiedział, że jeśli by to ode mnie zależało, to ja bym celibat nie tyle zniósł, tylko uznałbym, że jest dobrowolny. I powiem szczerze, że jako ksiądz, taki szaraczek, który nie ma takiej władzy nawet jak owy wspomniany przeze mnie arcybiskup, uważam, że celibat to jest, nawet nie tyle uważam, tylko stwierdzam, że celibat jest prawem kościelnym. Jeżeli Kościół stwierdzi, iż rzeczywiście wiele powołań może się dzisiaj marnować, ponieważ wiele młodych chłopaków, żeniąc się, może mieć powołanie do kapłaństwa. Wymóg celibatu w naszej kulturze łacińskiej powoduje, że możemy jakichś księży dzisiaj utracić. Może kiedyś było tak, że w wielu młodych ludziach była większa wola, żeby wziąć ten dar celibatu i przyjąć powołanie kapłańskie. Ale jeżeli dzisiaj mamy taki rodzaj kultury, która, która sprawia, że no wielu jednak wolałoby założyć rodzinę, a jednocześnie no widzi w sobie ewentualnego kapłana, no to czemu nie rozważyć ewentualnie, ewentualną dobrowolność celibatu? Więc jeśli chodzi o ten temat, to ja nie rozrywam szat, bo to nie jest naruszenie prawa Bożego. Trzeba o tym dyskutować, trzeba się spierać, ale jednocześnie trzeba uważać, żeby wzajemnie w siebie nienawiści nie... się zaplątałem, ale chodzi o to, żeby nie czuć do siebie nienawiści, jeśli ma się akurat w tej kwestii odmienne zdanie. Czyli jeszcze raz, bo my się czasami spieramy o rzeczy, które naprawdę są reformowalne przez Ducha Świętego. Prawo Boże jest niedotykalne, nienaruszalne, ale prawo kościelne oczywiście, że nadaje się często do zreformowania. Tylko trzeba się zastanawiać i spierać, czy akurat celibat jest taką kwestią, o której już należy na nowo rozmawiać, czy jeszcze nie. Akurat niektóre argumenty przywołane przez owego arcybiskupa mi się nie podobają, ale z innych powodów uważam, że kwestia debaty na temat przyszłości celibatu jest rzeczą wskazaną i mnie to w ogóle nie gorszy. Uważam, że kto wie, czy Duch Święty nie chce nadać nowego impulsu w tej kwestii. No więc niech Duch Święty nas dalej prowadzi.
A teraz druga część, tylko ostrzegam. Jeżeli oglądają mnie teraz i słuchają osoby bardzo wrażliwe, to za chwilę pojawią się teksty, które, które mnie gorszą. Tym bardziej, że napisał je w latach dziewięćdziesiątych dzisiejszy kardynał Fernandez, który jest przewodniczącym Dykasterii Nauki Wiary. Wiemy o tym dobrze, że gdy istniała jeszcze Kongregacja Nauki Wiary, o pismach obecnego kardynała Fernandeza wyrażała się bardzo negatywnie. Kiedy usłyszeliśmy, że papież Franciszek mianował Fernandeza na przewodniczącego Dykasterii Nauki Wiary, wiele środowisk Kościoła Rzymskokatolickiego było zdziwionych tym faktem. Wiele osób też jest, to, to są osoby zdruzgotane tym, że taki człowiek kieruje tak ważną dykasterią, bo przecież chodzi tutaj o czystość nauki wiary, o to, żeby, żeby ta kongregacja, no dzisiaj dykasteria, pilnowała tego, żebyśmy nie głosili herezji. No ale w latach dziewięćdziesiątych Fernandez wydał książkę, w której mówi, i tutaj ostrzegam dalej, jeżeli są osoby wrażliwe, to lepiej niech sobie darują oglądanie dalszej, dalszej części filmiku. Mówi o orgazmie, mówi o intymności, ale nie w sposób chrześcijański, nie w taki sposób, jakbym czytał Pieśń nad pieśniami, która jest przecudowną księgą Starego Testamentu, gdzie oblubieniec spotyka się z oblubienicą, gdzie ona zakochuje się w oblubieńcu, gdzie ta seksualność, gdzie ta intymność ma taki posmak raju, gdzie nie ma grzechu, co niestety się wydarzyło w Księdze Rodzaju przez niestety występek naszej matki Ewy i naszego ojca Adama. Kiedy czytam o obrazie i wyglądzie kobiety w Pieśni nad pieśniami, to mnie to buduje. Nawet na obrazku prymicyjnym wybrałem sobie cytat z Pieśni nad pieśniami: sławić Twą miłość. Tak się zachwyciłem kiedyś tą księgą, czytając ją jako medytację w czasie pewnej adoracji Najświętszego Sakramentu w seminarium duchownym. Ale czytając tekst Fernandeza, no jestem zgorszony. I teraz posłuchajcie dalej, między innymi dlaczego we mnie to zgorszenie się włącza, ale ostrzegam, to jest bardzo, bardzo dziwny materiał. W książce wydanej w Meksyku w języku hiszpańskim w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym, noszącej tytuł La Pasión Mística, przyszły prefekt dykasterii nauki wiary opowiada o seksie, orgazmie, dzikich fantazjach. Twierdzi między innymi, że kobiety są seksualnie zwykle nienasycone. Ta książka, podobnie jak jego inna pozycja o całowaniu, nie znajduje się na oficjalnej liście publikacji Watykanu zawierającej biografię szefa dykasterii wiary Wiktora Fernandeza. Tytuł tej książki możemy przetłumaczyć mniej więcej tak: Mistyczna pasja, Duchowość i pożądanie. W tej książce ówczes, wówczas trzydziestosześcioletni Fernandez mówi o orgazmie mistycznym, fantazjuje o orgazmie męskim, żeńskim, drodze do orgazmu, o Bogu w orgazmie pary. Książka ma dziewięć rozdziałów, w jednym z nich opisuje nawet element erotyczny w czasie spotkania z Jezusem Chrystusem na plaży w Galilei. Ta książka zawiera również takie wyobrażenia erotyczne szesnastoletniej dziewczynki. Oto niektóre cytaty owej pozycji. W momencie orgazmu zwykle pomrukuje agresywnie, ona natomiast wydaje dziecięce dźwięki lub wzdycha, pisze Fernandez, po, ty-, po czym wyjaśnia, że kobiety mają bogatą sieć żył wokół pochwy i dlatego są zwykle nienasycone. Pod względem hormonalnym i psychologicznym nie ma czystych istot męskich i żeńskich, dodaje. Orgazm wydaje się być tematem, który Fernandez, którym Fernandez był szczególnie zainteresowany, przynajmniej w tamtym czasie. Duchowny poświęca również kilka słów homoseksualistom. Między innymi pisze: pamiętajcie, że łaska Boże może, łaska Boża może współistnieć ze słabościami, a nawet grzechami, gdy istnieje bardzo silne uwarunkowanie. W takich przypadkach osoba może dopuścić się obiektywnie grzesznych rzeczy, ale robić to bez poczucia winy.